Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj przechodzimy do Ducha Świętego już w Nowym Testamencie. I takie chyba właśnie tutaj dzieci sobie biegną. Pokażę, dzieci biegają, żeby nie było. Więcej tych dzieci nawet biega. No i to tak trochę tematycznie, bo będzie dzisiaj o dzieciństwie Pana Jezusa, albo nawet takim predzieciństwie Pana Jezusa. Mianowicie jak się spotkał w brzuchach mam z Janem Chrzcicielem. Jest to bardzo ciekawa historia. Myślę, że chronologicznie taka pierwsza, kiedy patrzymy na historię Ducha Świętego w życiu naszego Pana. W Ewangelii Łukasza czytamy o tym yy, zresztą Duchu Świętym tutaj kilka razy. Yy, W pierwszym rozdziale, piętnastym wersecie jest takie proroctwo, kiedy mamy Zachariasza, który jest kapłanem. Generalnie powinien oczekiwać, że może się tak wydarzyć, że Bóg do niego przemówi, kiedy ma służbę w świątyni, no ale wiadomo, że ta rutyna trochę tak sprawia, że zaskoczyło go to, że tak się faktycznie wydarzyło. No i tutaj przychodzi do niego anioł. Anioł mówi o jego imię, o, o jego synu, nadasz mu imię Jan, będziesz miał radość, wesele, wiele, wielu z jego narodzenia radować się będzie. Będzie bowiem wielki przed Panem i wina i napoju mocnego pić nie będzie, a będzie napełnionym Duchem Świętym już w łonie matki swojej. Czyli jest proroctwo, że już w łonie matki będzie napełniony, co generalnie, jak pamiętamy, to jest taki starotestamentowy sposób napełniania Duchem Świętym jest wyjątkowy, że no w zasadzie można powiedzieć od samego początku. Że w jakimś sensie rzeczywiście to jest czymś szczególnym i w jakimś sensie myślę, że Jan właśnie zapowiada stary, jakby Nowy Testament, w tym sensie, że ta, ta nowotestamentowa perspektywa na napełnienie jest taką perspektywą yy, znacznie dłuższą, znacznie bardziej powiązaną nie z zadaniem, chociaż tutaj ewidentnie zadanie jest sednem, bo zadaniem jest właśnie to, że będzie zwiastował jakby przyjście tego, który jest większy od niego, o czym z Ewangelii Jana się dowiadujemy, ale jakby znowu pojawia się jakby ta służba trochę, trochę w jakimś takiej wymianie, w wymiarze szerszym. No ale właśnie, ale ciągle jeszcze w kontekście zapowiedzi tego, co się ma wydarzyć. No i jak to się wydarzyło, że on został napełniony Duchem Świętym już w łonie matki swojej? I czytamy o tym dalej w pierwszym rozdziale. Wiemy, że Maria generalnie było jej zwiastowane. Moc Najwyższego zacieni cię. O tym już trochę też żeśmy rozmawiali wcześniej w kontekście Księgi Rodzaju. I trochę się przejęła. trzydziesty piąty werset mówi: Duch Święty stąpi na ciebie, moc Najwyższego na ciebie zacieni cię, dlatego też to, co się narodzi, będzie święte i będzie nazwane Synem Bożym. I oto krewna Elżbieta twoja, którą nazywają niepłodną, także poczęła syna w starości swojej. Czyli zwróćcie uwagę, że, że jakby trochę anioł podpowiada jej, że słuchaj, zajrzyj do tej Elżbiety. No i ona rzeczywiście zajrzała do tej Elżbiety. trzydziesty dziewiąty werset. Wybrała się w tych dniach w drogę, udała się spiesznie do górskiej krainy, do miasta judzkiego, weszła do domu Zachariasza, pozdrowiła Elżbietę. No i tu mamy Elżbietę, która już jest w ciąży z Janem Chrzcicielem.
No i bardzo ciekawa rzecz się wydarzyła, a gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Marii, poruszyło się dzieciątko w jej łonie i Elżbieta napełniona została Duchem Świętym. Czyli można powiedzieć, że w jakimś sensie te brzuchy kierowały mamami. To znaczy, no, jakby powołanie ich dzieci wyprzedzało ich doświadczenie, czy wpływało na ich doświadczenie. Potem zaczyna prorokować Elżbieta: błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, a skądże mi to, że matka mojego Pana przyszła do mnie? Dalej proroctwo. No, dziwna rzecz, wyobraźmy sobie starszą ciocię, młodszą jakąś kuzynkę, czy tam jakąś siostrzenicę, czy tam, nie wiem, yy, bratanicę, czy coś w tym stylu, czy jakąś tam może dalszą krewną, ale ona w tym momencie jakby już jest prorokiem i ona mówi, skądże to, że, skądże mi to, że matka mojego Pana do mnie przychodzi. Ona no jakoś to wie, nie wiem skąd to wie, kiedyś się zastanawiałem nad tym, ale myślę, że ostatecznie tylko jakieś domysły nam mogą pozostać. W każdym razie ona prorokuje i co ciekawe, z radości zostało, yy, poruszyło się dzieciątko, bo później jest powiedziane, bo tylko, gdy tylko dotarł do uszu moich głos pozdrowienia Twego, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Nie wiem do końca, jak to wszystko się gdzieś tam w świadomości Elżbiety powiązało, ale ona wiedziała, że z jednej strony został napełniony Duchem Świętym Jan, z drugiej strony jest zdolna do prorokowania o dziecku Marii, o której jeszcze nie wie. Podejrzewam, że nawet, no nie wiem, czy już było widać, myślę, że raczej nie, jak mam taką młodą dziewczynę, która przychodzi. Myślę, że to też było ponadnaturalnie jej, jej objawione. Potem oczywiście Maria prorokuje, wielbi dusza moja Pana i tak dalej. Magnifikat. I to jest cała historia bardzo, bardzo wyjątkowa, ale w tym wszystkim zwróćcie uwagę jakby tym, który to animuje, tym, który to podpowiada, tym, który to wszystko sprawia, że to wszystko jest możliwe, tym, który sprawia, że te proroctwa są możliwe, tym, który daje taką ponadnaturalne wejrzenie w to, co się dzieje, jest Duch Święty. Duch Święty, który napełnia Jana, tak jak było objawione jego, jego ojcu. I on już, popatrzcie, on już w brzuchu matki już świadczy, już sprawia, że prawda o Chrystusie jest objawiona. Coś szczególnego, coś wyjątkowego, coś, co jakby pokazuje od samego początku wyjątkowość Jezusa Chrystusa, ale również w kontekście Ducha Świętego wyjątkowość działania Ducha Świętego. To Duch jest tym, który sprawia, że ludzie są w stanie zrozumieć prawdziwą naturę Jezusa Chrystusa. To Duch prorokuje o tożsamości Syna, o tożsamości właśnie Syna Bożego, który przychodzi i w łonie Marii się rodzi. Coś szczególnego, coś wyjątkowego, coś budującego, myślę, że zachęcającego. Niech nam te wszystkie dobre myśli, dobre uczucia, wdzięczność towarzyszą i dzisiaj, i w całym nadchodzącym tygodniu. Panie, dziękujemy Ci za to, że działasz, że Twoje działanie jest wspaniałe i dobre i błogosławione, że możemy go doświadczać i że, Panie, właśnie w taki wspaniały sposób wskazałeś na nam również i nam wskazujesz przez tę Ewangelię na tożsamość Twojego Syna. Bądź, Panie, uwielbiony, wywyższony w naszym życiu. Strzeż nas, Duchu Święty, i, i prowadź nas w naszym życiu, tak jak prowadziłeś i Marię, i Elżbietę.
i Jana, i Jezusa. Z Bogiem i do zobaczenia.